Dzień dobry, witam serdecznie, jestem Pankus i nie mam pojęcia, co tu robię. Słuchajcie, jako że pojawiło się ostatnio parę nowych osób na kanale, niestety nie wiem, kto to jest, bo nie raczyli się przedstawić w komentarzach ani nic takiego, więc... A zachęcam do tego pod koniec każdego odcinka, więc ewidentnie nie oglądacie do końca. Patrzę na was. Także jako że przybyło parę nowych osób, stwierdziłem, że muszę nagrać to coś, co się teraz <laughs> właśnie dzieje. Słuchajcie, to będzie króciutki film informacyjny. Otóż będzie mała przerwa, mała albo może nawet duża przerwa we wrzucaniu filmów. Dlatego, że mój komputer odmówił mi posłuszeństwa. W zeszłą środę, jest poniedziałek, jak to nagrywam i jak to oglądacie, mam nadzieję. W zeszłą środę, nie, we wtorek nawet, renderowałem jeden z filmów, chyba Wiedźmin to był, Wiedźmin 2. I komputer nagle mi się wyłączył, zrestartował i nie włączył się już z powrotem. Dostałem wiadomość, znaczy wiadomość, <laughs> dostałem error wskazujący na przegrzewanie się któregoś z podzespołów. Stawiałem od początku na procesor, no bo komputer się wyłączył podczas renderowania filmu. No więc to by było najbardziej logiczne. Sprawdziłem temperaturę na procesorze. Faktycznie była ciut za wysoka, bo wynosiła jakieś 55 stopni, więc postanowiłem wymienić pastę termoprzewodzącą i troszeczkę odkurzyć syf, który był w moim kompie, bo był naprawdę spory. Temperatura spadła do 40 i nadal nic, nadal się komputer nie uruchamia i następnym podejrzanym jest zasilacz i to jest chyba najbardziej prawdopodobne, bo gdy tylko włączę komputer, to wszystko momentalnie w środku się grzeje. Karta graficzna, płyta główna, wszelkie radiatory i tak dalej, wszystko jest momentalnie ciepłe i można tam jajka smażyć. Więc stawiam, że to zasilacz. No i teraz jakie jest rozwiązanie tego problemu? Rozwiązanie tego problemu jest bardzo proste. Wystarczy wymienić zasilacz. Mam nadzieję, że to to. No z tym, że zasilacz będzie wymieniony albo dopiero w przyszłym tygodniu, kiedy zajrzę do mojego domu rodzinnego, gdzie jakiś zasilacz jeszcze powinien się tam znajdować. A jeśli nie mam zasilacza w domu, to dopiero jakoś w przyszłym miesiącu pojawią się następne filmy, bo nie stać mnie teraz na nowy zasilacz po prostu. A jeśli to nie zasilacz, no to nie mam bladego pojęcia, to być może, że dopiero po miesiącu się przekaże, znaczy po miesiącu się dowiem, że to nie jest zasilacz, tylko jeszcze coś innego i przerwa będzie trwała dłużej, więc minimum tydzień przerwy w filmach, maksimum nie mam bladego pojęcia, mam nadzieję, że nie trzeba wymieniać całej płyty głównej albo innych bardzo drogich rzeczy, na które mnie nie stać. Mam nadzieję, że to jest tylko zasilacz. Także na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że jak ten krótki format był jakoś tam sprawny, nigdy nie nagrywałem mówiąc tak prosto do was. Znaczy nagrywałem pierwsze odcinki z... O, zatrząsłem biurkiem, bardzo profesjonalnie. Nagrywałem pierwsze odcinki z Wiedźmina z kamerą, potem stwierdziłem, że to jest za duże przedsięwzięcie i nawet się za to nie brałem. Nie wiem, czy ja tak powinienem na was patrzeć, czy nie. Także no, to mój pierwszy taki w ogóle jakiś vlog.
Jeśli można to tak nazwać w ogóle, film update'owy, nie wiem, nazwijcie to jak chcecie, nawet nie wiem, jak ja to jeszcze nazwę. Nawet nie wiem, jak ja to zmontuję. Dobra, coś wymyślę. Słuchajcie, na dzisiaj to tyle, no i na ten tydzień, miesiąc, nie mam pojęcia jak długo, to też tyle. No cóż, no oczywiście nie namawiam was, żebyście zostali i czekali, aż w końcu wrzucę jakiś film za 6 lat. Ale jeśli zostaniecie, będzie mi bardzo miło, że poczekaliście na rozwój wydarzeń i na rozwiązanie tego problemu. Jeśli nie, zrozumiem, nie ma problemu. Dobra, słuchajcie, teraz już naprawdę na <laughs> dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie kciuki, żeby to faktycznie był zasilacz i żeby szybko ten problem dało się rozwiązać. Widzimy się w kolejnych odcinkach, mam nadzieję. Nie wiem tylko kiedy. <laughs> Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.